Postaram się nie mówić o narkotykach. <laughs>
Cześć, tutaj Ania. Piosenki w dzisiejszym odcinku to w większości Wasze propozycje, za które bardzo dziękuję, ale od razu proszę o więcej. Chętnie wykorzystam je w kolejnym takim odcinku. Jeżeli interesuje Was taka tematyka, zapraszam Was również do playlisty Dorośli. Znajdziecie tam więcej reakcji na rap. A jeżeli nie chcecie przegapić takich odcinków w przyszłości, zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Dzień dobry Pani Jolu, witamy po przerwie wakacyjnej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam Pani Aniu, witam wszystkich słuchaczy, widzów.
Witam po wakacjach, dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Dobre?
W dzisiejszym odcinku będziecie słuchać, oceniać i interpretować piosenki rapowe, które w większości zostały zaproponowane przez widzów Dzikiego Ucha w komentarzach pod ostatnim rapowym odcinkiem.
Hurra!
Hurra!
Ja tak czułam, <laughs> ja tak po prostu czułam.
Fantastycznie, chętnie zinterpretuję.
Wspaniale. Ja się cieszę.
Tracę tyle czasu na drodze do bycia wielkim. Czasem boję się, że bliskich docenię, widząc ich groby. Mój najlepszy ziomek to znów tryb samolotowy. Szukam prawdy w zdaniach, gdzie wszystko jest kurwa jakby. Ciepło dało ramię mamy, chód krakowskie bramy. Że póki mam szansę próbować, to nie mam prawa narzekać. Tracę tyle czasu na drodze do bycia. Do końca życia będę dla nich rapowanie. Odkąd jestem z siebie dumny, z tym faktem mi nawet dobrze. Daję moim to, co najcenniejsze mam, jestem człowiekiem.
Pozdro.
Tracę tyle czasu na drodze do bycia, już się gubię w tym, od czego robię przerwy. Mój najlepszy ziomek to znów tryb samolotowy.
Cudne.
Jak tylko to usłyszałem, to ja ją widzę tańczącą. Docia świetnie tańczy hip-hop. I generalnie obstawiam, że, obstawiam, że ci się to podobało.
Dziękuję. Taki jest bardzo dający taki przekaz jasny.
Jan rapowanie to jest jakiś tam dla mnie, ale chyba nie dla mnie, to już tylko i wyłącznie jakieś nowe odkrycie i, i fajowe.
Nie słyszałam, nie widziałam go nigdy, nie słyszałam tego, nie oglądałam, ale to taki <laughs> tekst intelektualny jest bardzo.
Tak mi się wydaje z tych kawałków.
Ja pana nie znam.
Mnie nie znasz?
Pana, pana Jana.
Sam tekst mi się bardzo podoba. Teledysk też całkiem fajny i do przyjemnego, do przyjemnego bitu.
Dobrze, co, co, co możesz teraz powiedzieć o tym tekście? Pani mecenas. Nic.
Nic.
No rozterki młodego człowieka, tak? Któremu z jednej strony bardzo zależy na, na jakiejś karierze, na napędzie do kariery, ale ma w, gdzieś w międzyczasie jakieś, jakieś tam rozkminki.
Człowiek sobie zdaje sprawę, że w tym całym pędzie, tak to rozumiem, w tym, tym wszystkim, do czego zmierzamy, Do czego zmierza Jan Rapowanie, w jakiś sposób się zatraca, boi się, że czas spędzony na byciu, dochodzeniu do celu spowoduje to, że straci kontakt z rzeczywistością, kontakt z otoczeniem najbliższymi, kolegami, koleżankami.
Ale generalnie to jest taki tekst, który ja przyjmuję.
Też dużo właśnie o tym, że traci, że coś mu przecieka między palcami, kiedy żyje w pogoni za tym właśnie czymś dalekim, o czym marzy, a jednak zwykłe życie mu przelatuje.
Nie ma tu takich wydumanych rzeczy, nie ma nic o narkotykach. <laughs> Ale nie, nie, no żartuję sobie, a to jest poważny tekst, nie do żartów.
Taka samotność trochę, bycia ze sobą, niezauważenia innych.
Fajne, oczywiście ta zwrotka druga też mi się bardzo podoba. Odniesienie do pewnych e, wartości. Wartości. E, tak, także mnie się bardzo.
Mhm. Tak.
Jan rapowanie jest fajne, także.
Myślę, że mnóstwo młodych ludzi ma takie problemy, jak on tu opisuje.
Generalnie tak, bądźmy ludźmi. Nie zapomnijmy o tym, że, że, że człowiek człowiekowi nie wilkiem, a chyba najbliższą osobą. Nie zapomnijmy o tym, co się dzieje wokół i takie jest przesłanie chyba tej, tej, tego tekstu.
Kompleksy ich nie ukryjesz, chyba że podróżował kominiarką. Człowiek motyl się trzepocze przez kłopoty. Człowiek motyl, człowiek motyl, byłem larwą, miałem dosyć. Jak zostajesz w końcu sam i uwiera każdy problem, nie ukrywaj swoich wad. Kiedy polecę, będzie biało w całej Polsce. Nawet gdy jest kolorowo, wszystko zmienia się. Turkusowe niebo woła purpurową krew. Każdy umrze taki sam. To znaczy tak myślisz, tym dla ciebie jest ta przyjaźń.
Fajne.
Ty pierwszy raz widziałeś?
Bardzo dobre, też nie znałem.
No i znowu problem egzystencji.
To jest tekst dla mnie wręcz momentami taki poetycki, bym powiedział.
Nie no, o samotności, o tym jak był w kokonie, brzydką larwą i nagle się stał pięknym motylem. Bo to, to jest najważniejsze, co jest w środku, w głowie, a nie to, co na zewnątrz, jak ludzie patrzą i widzą.
Aj tam, aj tam.
To bardzo ładne jest porównanie. Człowiek motyl się trzepoczą przez kłopoty. Bardzo ładne.
Potrafił się podnieść, no i stał się motylem pięknym, tak.
Jest to bardzo osobisty tekst, bardzo osobisty. Szanuję tego gościa za to, co tu napisał, za to, jak się otworzył.
Bardzo fajny w ogóle, bardzo fajny kawałek, no.
O wyrastaniu z tego kokona i robieniu się tym prawdziwym Motylem.
Tak, Szpaku, Szpaku znany.
Przy...
Ja osobiście bardzo lubię głos Szpaka. Bardzo mi odpowiada.
Trochę mnie tam wkurza ten autotune, co nie zmienia faktu, że ma po prostu fajny głos. Troszeczkę z początku mi nawet przypominał Corteza, nie wiem, według mnie powinien wskoczyć coś tam level wyżej, zacząć <laughs> śpiewać po prostu, więcej niż, niż gadać. Bardzo dobre, naprawdę fajne.
Samo to, każdy umrze taki sam, więc już nie martw się. To są jakieś takie teksty zupełnie dla mnie nowe raperów.
Ja w ogóle uważam, że rap dużo oddaje rzeczywistości i tego wszystkiego, co siedzi w młodzieży i trochę starszych, więc ja też dlatego między innymi lubię.
To są piosenki takie, które bardzo pomogą młodym ludziom odnaleźć się.
Jedno jest pewne, że co byśmy nie powiedzieli, to przepraszamy wszystkich, bo, bo, bo jest to takie na szybko i, i czasami powierzchowne, a w tych tekstach może być coś więcej. Nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby opisywać, oceniać, tylko na bieżąco dla, dla, dla potrzeb tego cudownego programu, który mam nadzieję subskrybujecie i lajkujecie i wszystko, co tam potrzeba.
Mhm. My się rozwijamy, tylko nie na temat.
Gościu pokazuje też właśnie swoje między innymi kompleksy, tak?
Reasumując, fajny kawałek do przemyślenia i polecam wszystkim oglądającym.
Ją sprawdź gadkę chorą, to jest Poznań Five Borough. Zachodnia strona, nutą jak dym późną porą. Tu jedni znoszą od losu ciosy z pokorą. Jadą na oją, dumni króle bez koron, a matki za synów leją znów łez jezioro. Nadchodzi potop znów, idzie wielka fala. Kiedyś ławka, chłopaki z bloków i Keep It Toro. Teraz leśne ścieżki, Walden i Henry Toro. W czas odpowiedni, potop przyjdzie po suszy. Dosyć już bredni, pora las posad ruszyć. Nie po nazwisku, tu ksywy mówią za wszystko. Jak trzymać gardę, dać radę, nie upaść nisko.
W końcu cały syf, ale wyrzucają na brzeg, łapią te fale.
Bum, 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 bum.
To masz, to masz, to masz, no ale to masz blokowisko.
Ciąg dalszy, ciąg, ciąg dalszy tej trylogii.
Chciałeś?
Ta, donguralesko i Blokowisko.
No tak.
To taki jest bardziej już przypominające rap, który ja znam.
Też ma w sobie takie flow, też, też fajnie oddaje rzeczywistość tak naprawdę. Innym zupełnie językiem niż poprzednio, tak?
Tamte były bardziej e, poetyckie, a te są bardziej takie e, rapujące. <laughs> Nie wiem, jak to określić, bo aż tak się nie znam na tym.
Furają, cynkują furą, furczą furorą. Myślę, że to w teatralnej szkole to może być jako tam stół z powyłamywanymi.
Mnie się podoba, fajnie pokazuje życie, nie wiem, w Poznaniu, na blokowisku, problemy, co się dzieje, no i nadchodzi potop, znów jest no, fajnym, że tak powiem, odniesieniem do rzeczywistości, tak?
Mhm.
Co się dzieje, natomiast można.
Ale znowu pojawia się temat kariery,
No albo się wyrwiesz z tego, albo nie.
Obietnicy tego, że kariera da ci coś tam, a może się okazać Pandorą w tym przypadku.
Jedni idą prostą drogą, inni yy, niestety zbaczają i potem właśnie kończy się to jakimś ciężkim uszczerbkiem na zdrowiu, ewentualnie yy, niestety śmiercią. I, i ci rodzice wówczas, tu akurat jest mowa o mamach, rozpaczają.
Ten cały beat jest dla mnie za monotonny. Ja to, znaczy ja to rozumiem. Rozumiem ten styl artystyczny, w naszych czasach też już to było, ale to, to jest, mi się kojarzy z takim klimatem. Siedzi sobie, nadchodzi potop znów, <laughs> wiesz, to jest już takie troszeczkę pod, że tak powiem, jaranie używek i nadinterpretowanie pewnych rzeczy. Ja rozumiem, że tak powiem, o czym on tu, on tu śpiewał, czy tam rapuje. Natomiast po prostu nie jest to totalnie moja bajka. Ja nie lubię tego stylu, na, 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 takiego bujania się i tak dalej. Tamte dwa poprzednie były fajniejsze.
Dobra, co tu mają do rzeczy ten, ten puszczyk biedny, ten rój w mrowisku? W mrowisku są roje? Jest to pytanie do jednej z naszych y, uczestniczek Dzikiego Ucha, co dużo wie o zwierzątkach różnych. Czy w roju są... W roju. W mrowisku są roje. Co robią mrówki? Rojują się?
I mam nadzieję, że oni myślą, w tym, w tym tekście też jest mowa o tym, że nie podoba im się obecna sytuacja w kraju. Nie chciałabym tu polityki, ale, ale wyraźnie jest. I zresztą w poprzednim utworze też było, co pominęłam, ale, ale widzę, że nie da się już teraz pominąć. Chcą też przeciwko władzy obecnej wystąpić i, i widzą to, to zło, które się dzieje.
Nadchodzi potop znów. Nie sądzę.
Mają nadzieję, że będzie, przejdzie fala i będzie dobrze wtedy. Wysuszy się wszystko i już nie będzie tak źle.
Od małego mówią mi, że jestem po... Robię po... Kwit. Po dwie bańki od reklamy, zwiedzam z kolegami banki. Czwarta rano C B S dzwoni do mojej mamy. Dobry wieczór państwa syn. Trochę poryło mi łeb, ale wciąż jak sklep wielki. Zbudowałem królestwo jak Kazimierz Wielki. Mordo, schowaj ten telefon, może być podsłuchiwany. Mordo, schowaj ten telefon. Za głośno fikałem, to mi wgrali Pegasus. Państwo polskie po... Bany, bany, ba, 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 ba.
Bo się to odnosi do ostatnich jego wydarzeń.
No wszyscy wiemy, że rósł wśród y, młodzieży, która jednak miała inne problemy aniżeli większość, bo, bo była z tak zwanych dobrych domów, w sensie, że bogatych domów. I on bardzo dobrze poznał to środowisko.
W fajny sposób opisuje naszą rzeczywistość na jego własnym przykładzie, na przykładzie jego własnej rodziny, o czym też wspomina często jego ojciec, może nie w tak bezpośredni sposób, w sposób bardziej, że tak powiem, praw-, prawniczy, zawual-, wa-, dobra, no.
Rzeczywistość. Zawolowany. Zawolowany.
<laughs>
Rap to nie jest tylko to, co słyszymy i czasami oglądamy. To jest jednak chyba pewien rodzaj styl życia, który powinien się, się łączyć z tym, co oni... Zapomniałem słów.
Przerwa na reklamę?
Tak, reklama.
Pij wodę tylko z dzikiego ucha kubka.
Na, nerwo... na nerwowe... Po reklamie.
<laughs> Jest najlepsza.
Im bardziej, że tak powiem, go gdzieś tam cisną, im więcej ma przygód, tym bardziej im dowala w tekstach. I to nie po raz pierwszy.
W tej piosence mówi o tym, jak żyją ci młodzi ludzie, że stać ich na wielki świat, na dziewczyny, które szukają bogatych chłopców, stać ich na to, żeby używać różne używki. No i czasami kończy się to źle.
Według niektórych Mata nie jest takim typowym przedstawicielem stylu życia, jaki powinien przedstawiać rap, raperzy. Jak wszyscy starali się zebrać cash, żeby cokolwiek nagrać, zaśpiewać gdziekolwiek, znaleźć odbiorców, to Matę podwoził samochodem tata do, do studia.
No ale to wcześniej właśnie było, że jesteś albo sam do czegoś dążysz, albo ktoś ci to daje.
No, dla mnie on jest w ogóle głosem tego pokolenia.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
I to, to wszystko, co mówi, to jest dokładnie ta rzeczywistość, tak?
Ewidentnie głos pokolenia. Jest naprawdę też blisko swoich fanów.
Więc
Mam, mam też taką, takie wrażenie, że to nie jest typ gościa, który gdzieś tam, a chociaż nie wiem, no mogę się mylić, ale, ale przynajmniej sprawia wrażenie gdzieś tam z tego, co słyszę, który gdzieś totalnie odleciał. No, czują z nim po prostu flow, bo jest blisko.
Jest mowa o tym, że no na przykładzie Maty, że jego tata jest osobą, która jest w opozycji, więc y, władza chce dokuczyć opozycji, na przykład w taki sposób, że podrzuca narkotyki, czy też właśnie, tak jak tu jest mowa o, o pornografii zakazanej. I potem wyciąga konsekwencje.
Zarazem ja też nie mówię, że to nie może iść w drugą stronę, że ktoś bogaty nie może wejść w jakąś subkulturę, kulturę.
No dokładnie, nie właśnie nie oceniaj po wyglądzie, po...
Tak, jesteśmy dalecy od oceniania, tylko oceniamy.
Mi się to podoba, znałem ten numer. Jak dla mnie może robić więcej takich.
On ma dwie bańki Jeździ z kolegami po, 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 po bankach szwajcarskich, od Szwajcarii do Kajmany, tak? Wyśmiewamy się z fanek, nazywamy je dupkami. Dlaczego? Może nie tylko to się do Maty odnosi, ale jest wielu chyba dzisiaj artystów, coś tworzą, ale zarazem według mnie obrażają ludzi, którzy ich oglądają, a oni ich oglądają, napędzają ich i to mnie bardzo dziwi.
Dokładnie. No,
Ja przepraszam, naprawdę nie chcę nikogo urazić, tylko się zastanawiam cały czas nad tym, jak to działa.
No i Mata na pewno jest inteligentnym bardzo człowiekiem i na pewno jest pojebany.
Padło mi auto na rondzie, dymiło jak
Tu jest świetny refren.
Babka na lekcji mnie pyta, dlaczego od szkoły się miga. Za młody, żeby mówić, czy było warto. Zbyt stary, żeby łamał strach.
Piękny świat, lubię zapomnieć, że do nas dosięga.
Wystarczy łza. Ciągle o krok od zwycięstwa. Sto tysięcy godzin do szczęścia. Wystarczy nie wyjść przed szereg. Życie i tak prostsze nie będzie.
No ja lubię tę piosenkę. <laughs> Tak, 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 lubię, lubię, fajny beat ma.
Tak? Ja jej nie znałem, pierwszy raz słyszałem.
Byłam gotowa popłakać się przy tym rapie.
Mi się podoba beat i w ogóle strona, strona muzyczna.
No. No i tekstowo też chyba, chyba lepiej niż ten ze dwa numery wcześniej.
Tak!
<laughs>
<laughs>
Znowu mamy to, co dzisiaj, do czego chciałbym dążyć, o czym żeby nie zapomnieć.
Mówi o tej, o nietolerancji środowiska, o tym, że ludzie postrzegają innych y, przez swoje własne jakieś wady.
Naprawdę fajny tekst generalnie o, o dorastaniu, o, o jakichś tam y, też rozterkach mijającego gdzieś tam czasu. Ja to tak widzę, tak, że jest w pewnym punkcie życia, gdzie nawet mówi, tak, że jest na coś, na coś za młody, na coś, y, na coś za, za młody, żeby mówić, czy było warto, za stary, żeby, żeby łamał strach, tak.
Najważniejsze przesłaniem tej, to jest zresztą świetny, moim zdaniem świetnie zaśpiewany, wypowiedziany tekst, refren, Piękny świat.
Kiełas i Gibson śpiewa o tym też, że oni są tolerancyjni, że, że starają się zapominać o tych krzywdach, o tych złych ludziach i złych słowach.
Nie podobał mi się, może mi się tak początek, bo przyznam szczerze, mówię o swoich odczuciach, pierwszy raz to słyszałem, bo był dla mnie taki trochę, trochę płytki, nie wiedziałem, o czym to będzie, ale potem się fajnie rozwinęło.
I gonią cały czas szczęście, które cały czas tak jakby oddalało się, nie było do, do osiągnięcia.
każdy by chciał omijać błędy, być perfekcjonistą. Nie da się.
Może się podobać.
Nie, fajne, fajne, fajne. Ja mówię, ja lubię tę piosenkę, także, także fajny wybór. Dziękujemy. <laughs>
Dobrze, następny poprosimy. Coś jeszcze?
Nie, ale nie, ale nie, ale nie, ale nie, I, a, ale nie, nie zgodzę się oczywiście na koniec z pewnym wersem.
O.
Wystarczy nie wyjść przed szereg, życie i tak prostsze nie będzie. Wychodźmy czasami przed szereg, bądźmy lepszą wersją siebie, dbajmy, edukujmy się, słuchajmy rapu, zachowując pewne zasady, które dotyczą wszystkich.
No. O siebie. Tak.
Nawet jak lubimy nudyzm, to ubierajmy się na ulicę.
Na moim boisku szkolnym i bez pieniędzy.
Dać mu parę lekcji, lekcji ze zdziwienia, bo ten sk- teraz nie zna nic prócz presji. To zaczyna męczyć, gdy zamykam oczy, widzę Meksyk, potem moją twarz jak krwawi.
Gdyby tamten ja mógł temu wysłać faks.
A gdyby ten ja mógł tamtemu wysłać faks, opowiedziałbym o wszystkim, czego dziś mi brak. Wytłumaczył mu, że czasem nawet nieświadomie robił krzywdę i że krzywda miewa różną formę. Nie chcę tego gówna za nic, gdy wychowam dziecko. Będę starał się odgrodzić bracie grubą kreską.
Ekstra.
Fajne.
I to chyba najpiękniejsza piosenka jest.
Super, naprawdę.
Znaczy Quebo robi swoje, Masza It's Me robi swoje i nadaje temu utworowi taką dużą nostalgię.
No. I piękny głos, tak, taki, tak, taki no.
Jestem gotowa hasło rzucić. Słuchajcie rapu.
Piękne w ogóle. Znaczy muszę przyznać, że muzyka piękna, refren y, fantastyczny.
Jak Lana Del Rey. <laughs> Podchodzi pod to.
Ostrzegłby tego młodego człowieka, któremu się wydawało, że jest wolny i sobie tam patrzy na ten księżyc, na to niebo, prawda, na boisku szkolnym, że życie nie jest w, w takie proste i łatwe i takie... Człowiek nie może być taki wolny, bo w momencie, kiedy już osiągnie y, jakiś sukces, to wokół znajdują się ludzie, którzy zazdroszczą, chcą dokuczyć, y, chcą odebrać podstępem.
Do mnie chyba <laughs> najbardziej przemawia przede wszystkim refren. On tak naprawdę przemawia praktycznie chyba do każdego. Ja powiem szczerze, że jak słuchałem tego refrenu, słyszałem ten numer po raz pierwszy, to się totalnie w ogóle wyłączyłem. To te słowa i, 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 i melodia powodują, że człowiek gdzieś w ogóle odpływa i samemu zaczyna się zastanawiać nad własnym życiem.
Znaczy na pewno każdy chciałby sobie wysłać faks w przeszłość. Nie zawsze chciałby coś zmienić, ale nawet tylko wysłać i pozdrawiam cię z przyszłości. Ale niektórzy chcieliby zmienić i to jest też taka tęsknota w tym.
Cały tekst, przede wszystkim trzecia zwrotka jest bardzo osobista, tak? Ale ja myślę, że tu można wpisać każde słowa. Każdy mógłby tu napisać własny tekst o sobie, co by powiedział o sobie, samemu sobie, gdyby mógł cofnąć czas.
Bardzo ładny utwór na zakończenie chciałam powiedzieć.
Taki dał do myślenia.
Dokładnie zgadzam się z Tomkiem, każdy się może pod tym podpisać i każdy ma takie momenty w życiu i faktycznie to jest taki, tak słucha się i człowiek tak się zaczyna nad swoim życiem zastanawiać.
Absolutnie.
Pierwszy raz jestem tak, y, dotarło do mnie, że te wszystkie, nie wszystkie, przepraszam, nie wszystkie, że te teksty są naprawdę bardzo piękne i tak naprawdę to dla mnie rozczulające, smutne i ale też dające nadzieję. O.
No to zdrowie.
Zdrowie widzów za to, że przysłali takie propozycje. Czekamy na więcej.
Dokładnie.
Specjalne podziękowania dla następujących patronów: Zuzia Kania, Beata Bezak, Sławek Waloszek, Paweł Szymański, Michał Wagner, Walerian Walerian, Piotr Wernicki, Tomasz Mak.